No siema, z tej strony Pitek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Castle Clash. No może nie zupełnie serii, bo seria to jest Zacznijmy w Castle Clash, to jest po prostu odcinek tym razem już nie z jakiejś tam wersji powiedzmy czwartoplanowej, czy jakiejś innej, bo tych wersji mam za dwadzieścia, takich co normalnie codziennie gram. Tym razem będzie to odcinek z mojego głównego konta. I co takiego będziemy robili? Słuchajcie, teraz miałem ferie, dwa tygodnie ferii i przez całe te ferie zbierałem gemy. Nic nie wydałem, no chyba że było jakieś tam zadanie, o sześćdziesiąt gemów, to też się przyda. Chyba że było zadanie, powiedzmy, wylosuj talent, to dopiero wtedy. Mm, I dzisiaj będziemy losować. Tak. No za cztery tysiące gemów, znaczy teoretycznie za trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt, już sobie obliczyłem, że to są ogólnie dwadzieścia pięć losowań, to są dwadzieścia pięć losowań, tak? Tak. Yy, I mam ogólnie rzecz biorąc sto dwadzieścia pięć procent na dostanie jakiegokolwiek legendarnego bohatera. Ale zrobiłem sobie również swoją własną statystykę na symulatorze losowań i wyszło mi, że mniej więcej tak co trzecie losowanie mi się udało za taką właśnie ilość gemów cokolwiek dropnąć. No, raz mi się udawało dropnąć po trzecim losowaniu, raz po stu dwudziestym, także no ciekawe jak to wyjdzie. Mm. Zobaczymy. No oczywiście co chcę? No kurczę, Vlad. Vlad Dracula, to jest chyba priorytet dla mnie na tą chwilę. E, Valentine, ten najnowszy heroes. Mm, oczywiście Golem, Dread Drake, Skull Knight. Chociaż nawet takim Orcsbane'em bym nie pogardził. Ewentualnie jakiś kolejny Santa drugi, żebym mógł go wyewolu-, wyewoluować, to się chyba tak mówi. No, naprawdę, jest tego multum, co ja bym chciał dostać. Yy, wiecie co? Nie wiem, czy mam w sumie jeszcze miejsce w warehouse'ie. Zobaczmy. osiem miejsc. Wiecie co? Mało. Mało, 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 mało. Bardzo mało. To słuchajcie, ja wam tu robię chwilę cięcia i zaraz wracam, gdy tych miejsc będzie trochę więcej. No okej, mamy piętnaście wolnych miejsc. I kurde, tak jak się teraz denerwuję, to normalnie przed... Ugh, nie wiem, czy się tak denerwowałem. Pierwszy raz takie coś w życiu robię. Normalnie to było na zasadzie, a mam sto pięćdziesiąt gemów, wylosuję coś. No niestety, nie tym razem. Tym razem idziemy na całość, tym razem losujemy za prawie cztery tysiące. I kurczę, naprawdę modlę się, że to będzie choć jeden z tych herosów, których naprawdę chcę. Ewentualnie jestem prawie sam w domu, to mogę chyba drzeć ryja, chociaż nie wiem, czy to będzie aż tak stosowne. Kurde, wiem, że przeciągam, wiem. Ale nie wiem czemu taki mam stres, że ja pierdzielę. No dobra, słuchajcie. Raz się żyje. Myślę, że trzeba to zrobić. No powiedzmy, że pierwsze losowanie będzie jakby wróżbą całego losowania. Zobaczmy. Kuźwa, nie, co ja robię? Ech.
Nie. Wiecie co, to się nie może udać, cholera jasna. Jakiś Crystalus, Panda, Tryton, Executioner, nie, słuchajcie. Tak jak topnieje moje konto z gemami, to jeszcze nigdy nie topniało i ja wiem, że to, jak to się skończy. Ja wiem, nie, Assassin. Wypierdalaj. Kolejny, ty też, już cię miałem na samym początku i to byłeś do dupy. Nie, won. Nie. Nie. Kuźwa, nie.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No dobra, co dalej? Nie no, ręce mi tak chodzą, że... O masakra, ale... Raz się żyje, Cyclops, nie. Nie. Cholera jasna, wiecie co? To był zły pomysł, to był kurwa zły pomysł. Urgh. Was to już mam dosyć, szczerze mówiąc. Nie, kolejny, to jest czwarty chyba. Dobra, dobra, dobra. siedem losowań, mamy trzydzieści pięć procent, że coś dropnie. Nie! <laughs> Co ja odpieprzam i dlaczego?
Boże, czy ty to widzisz?
Ja pierdzielę, mogłem zostawić te gemy, mogłem kurde co wszystko inne zrobić, talenty wylosować, ale nie herosów, nie, nie. Ja pierdzielę, czterysta gemów. Aż, kras, ah. Nie, cholera jasna. Po co? Po co mi to było? Serio? Ja pierdolę. Żeż kurwa. Szlak by to jasny trafił i wyruchał. Kurwa, sto dwadzieścia pięć jebanych procentów. I co? I kurwa gówno. Ja pierdolę. No i żeż na chuj mi to.
No wiem, niby mogę, kurde, teraz jakiegoś herosa upgrade'ować. No nie no, super, świetnie. No najlepsza po prostu inwestycja życia, nie? Ale cztery tysiące chędożonych gemów. I nic. Wiem, nie no jasne, wy stwierdzicie, że to jest mało, nie? Bo ludzie tam losują za pięćset tysięcy, bo nie mają co robić z pieniędzmi i sobie kupują, kurna, za dwieście złotych taki pakiet i się cieszą. Ale ja nie jestem jednym z nich. Ja jestem free to play, zbieram gemy sprawiedliwie, dzień w dzień, robiąc wszystkie akcje poboczne, maksując grę jak bardzo się da i nic z tego nie dostając. No szlak by jasny to trafił po prostu, nie? Dobra, słuchajcie. To był ostatni raz, kiedy coś takiego zrobiłem. No patrzcie, ile nawet shardów zbierałem na nowego Heroesa. To był ostatni raz, kiedy takie coś zrobiłem. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli chodzi o moich Heroesów, to będę dalej grał i do końca chyba tymi gównianymi, co mam teraz. Które mi są w zasadzie zbędne. I nie mam żadnych Heroesów, które jakkolwiek mogliby moją armię wzmocnić i sprawić, by cokolwiek osiągnęła w przyszłości. I pewnie dalej się będę tak męczył, bo jak żeby inaczej. I co? Do następnego razu. Już mam nadzieję, że zacznijmy Castle Clash, a nie na tym popierdolonym koncie. No siema.
No po prostu kurwa no nie, kurwa no nie, kurwa no nie, kurwa no nie, no nie, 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 nie.